Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Adriana Stankiewicz w studiu. Dzień dobry, kłaniam się.
Dzień dobry, witam.
Mentorka obfitości finansowej. Dzisiaj będziemy rozmawiali o przekonaniach. Jak bardzo przekonania blokują nasz rozwój?
Bardzo mocno. Przekonania blokują rozwój i osobisty, i zawodowy. Przekonania to jest coś, co jakby nie pozwala nam pójść dalej. Kiedy my jako na przykład przedsiębiorcy mamy przekonania, że trzeba się narobić, żeby zarobić, to będziemy ciężko pracować. Będziemy jak pracoholik i nie będziemy tego widzieć. Jeśli mamy przekonania nie zasługuję, no to w jaki sposób mamy zarabiać? Tak? Jeśli mamy przekonania, jestem nieudacznikiem, nie dam rady, nie potrafię, to nie sprzyjające do biznesu, do zarabiania. Nawet w pracy etatowej nie jesteśmy w stanie zarobić godnych pieniędzy.
A skąd się biorą te przekonania?
One zazwyczaj są z dzieciństwa, możemy je nabyć w szkole, możemy też nabyć w pracy, w całym życiu. Czyli to, czego się pozbędziemy dziś, może się okazać, że przyjdzie coś innego na to miejsce.
Jak pracować w takim razie z przekonaniami?
Ja zawsze najpierw proponuję rozłożyć je na czynniki pierwsze, czyli przykładowe przekonanie trzeba się narobić, żeby zarobić. Jest to przekonanie, które najpierw trzeba zrozumieć, że nie tylko ciężką pracą można się dorobić, bo przecież są przykłady osób, które nie pracowały wiele godzin, a jednak im się udało. Czyli najpierw pracujemy jakby od strony rozumu takiej analitycznej, żeby głowa zrozumiała, że wcale tak nie musi być. Czyli szukamy różnego rodzaju przykładów, które są przeciwne do tego stwierdzenia. I to jest to, od czego zaczynamy. Potem szukamy sobie takiego pozytywnego, już nie przekonania, a bardziej afirmacji, która jakby to odwraca. Czyli mówię sobie, potrafię zarabiać w lekkości godne pieniądze, na przykład. Tak? Czyli odwracam to negatywne myślenie na pozytywne. To jest najszybsza metoda. Można też oczywiście uwalniać to kodem emocji, gdzie też jakby uwalniamy te przekonania, mówimy sobie to przekonanie, że kasuję, kasuję, kasuję i to też jest metoda do uwolnienia.
To jest w ogóle bardzo ciekawe, co mówisz, bo mam wrażenie, że wiele osób, jak myśli w firmach o zarabianiu pieniędzy, pozyskiwaniu klientów, to myśli, że to jest coś takiego trudnego, strasznego i przez to, że właśnie ma takie przekonania, wpływa to na ich motywację i chęć do działania, czyli do tego pozyskiwania klientów. Wtedy zaczyna się takie odkładanie na bok, i na bok, i na bok. Jak w takim razie w finansach zmienić te swoje przekonania?
Ja miałam kiedyś takie przekonanie, klienci na półkach nie leżą. To takie trochę śmieszne, jak sobie nawet to wyobrażałam później, ale to wynikało z tego, że wydawało mi się, że jeżeli prowadzę spółkę, która zajmuje się obsługą księgową, podatkową przedsiębiorców, to nie ja wybieram tych klientów, z którymi pracuję, tylko ten, który się do mnie zgłosi, jest moim klientem. Tak mi się kiedyś wydawało, bo takie miałam przekonanie.
Mi też.
No właśnie, ono jest takie banalne, ale po prostu jest. I chodzi o to, że my możemy je odmienić, czyli po prostu spowodować zamianę jego na tą właśnie pozytywną afirmację, że to ja wybieram moich klientów, ja wybieram ludzi, z którymi współpracuję. I wtedy ja decyduję, tak, z kim chcę pracować, a z kim nie.
Ktoś powie, co ona gada? Trzeba brać klientów jak leci, żeby mieć dużo, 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 dużo.
Mhm. Nie trzeba, bo nie zawsze dużo znaczy, że na tym zarobimy, bo można nawet w mojej branży, mogę obsługiwać klientów z małej działalności, którzy płacą mi miesięcznie kilkaset złotych, a w ich miejsce mogę obsługiwać kilku klientów, którzy mi płacą kilkadziesiąt tysięcy złotych, tak? I wcale nie muszę mieć dużo, żeby zarobić więcej.
Czyli kwestia odpowiedniego pozyskania klienta, ale przede wszystkim zmiany w swojej głowie myślenia, że na przykład nie zapłacą nam za to tyle, ile my byśmy chcieli.
Mhm.
Ale wiesz, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bo ja mimo tego, że dużo się rozwojem osobistym w życiu zajmowałem, napisałem też parę książek rozwojowych, to ostatnio jak podnosiłem ceny, to też mi w głowie się to przekonanie, a jak jednak będzie za wysoko? No i wahałem się, wahałem, wahałem, ale od 1 marca podniosłem i okazało się, że w ogóle to nie wpływa negatywnie na to, czy pozyskuję klientów, czy nie.
Mhm. A wiesz, dlaczego nie wpływa negatywnie? Bo w międzyczasie twoja wartość ciebie, twoje osobiste myślenie o sobie wzrosło. Czyli cena mogła wzrosnąć. Bo cena jest bardzo powiązana, cena naszych produktów, usług, towarów, które sprzedajemy, z naszą wartością siebie. Jeśli my doceniamy swoje doświadczenie, swoją wiedzę, umiejętności, naszą kreatywność, to wtedy jesteśmy w stanie powiedzieć naszemu klientowi więcej.
Ciekawe. Tylko najpierw musimy przestawić coś w swojej głowie. To przekonanie właśnie.
Tak. Tak, to przekonanie, ale też są metody ustawieniowe, takie ćwiczenia, które pozwalają sprawdzić, jaka cena na dany produkt jest właściwa.
O, i to rozumiem można u ciebie zrobić, żeby sprawdzić, jaka cena jest właściwa, a ty jako specjalistka od finansów, czyli Adriana ma spółkę zajmującą się księgowaniem i obsługującą firmy, no to wie o tym najlepiej. Rozumiem, że możesz pomóc.
Tak, mogę pomóc od tej strony biznesowej, żeby sprawdzić, czy dany produkt ma odpowiednią marżę, ale też jednocześnie od tej strony takiej kreatywnej, ustawieniowej, czy jest to dobrze ustawiona cena rynkowa.
Adriana Stankiewicz, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, mówię do usłyszenia, do zobaczenia.